Hej, witajcie ludzie, cześć, ja jestem Nexos, to jest kolejny odcinek i dziś pokażę wam nową, dość ukrytą opcję, którą trzeba wywołać za pomocą komend na becie Legionu i od razu mówię, że będzie to odcinek bezspoilerowy, więc raczej nie zobaczycie tutaj żadnych takich ważnych, lorowych super momentów, zobaczycie nową klasę Demon Huntera, no i parę mobów w jakby krainie Azuna, dlatego też jeżeli nie chcecie kompletnie niczego sobie zdradzać, kompletnie niczego nie widzieć, no to myślę, że to nie jest film dla was, natomiast dla entuzjastów action MMO RPG, RPG, no to może być całkiem ciekawa, całkiem ciekawa opcja, no i chciałem wam ją zaprezentować. Przejdźmy na ekran. A więc w tym momencie znajdujemy się na moim Demon Hunterze, o którym mówiłem wcześniej. No i zobaczcie, teraz gdy poruszamy się, kamera działa normalnie. Tak, jest to akcja związana z kamerą i w momencie, gdy sobie będziemy biec, powiedzmy kawałek i będziemy chcieli sobie zabić moba, no to zawalczmy sobie i zabijmy sobie tutaj, proszę bardzo, takiego jednorożca. Po prostu wam pokażę, jak wygląda akcja w momencie, gdy mamy tą ukrytą opcję wyłączoną, więc po prostu wygląda to standardowo. Raczej myślę, że każdy, kto grał w World of Warcraft albo chociaż widział World of Warcraft, będzie tutaj jakby ten system znał, tak? Więc dobijmy go sobie tutaj, on to troszeczkę zajmuje, bo nie mam niestety artefaktowej broni, która by mi to przyspieszyła. No i teraz zobaczcie, co się stanie, gdy włączę tą opcję, która na razie jeszcze w interfejsie nie funkcjonuje, natomiast wydaje mi się, że Blizzard będzie chciał podczas bety to przetestować. Można to włączyć za pomocą komend i proszę bardzo, mam tu takie makro, klikam sobie makro i w tym momencie zaczyna dziać się magia. Kamera w tym momencie zaczyna działać nieco inaczej i zobaczcie, że w momencie, gdy się poruszam, to kamera powoli, powoli jakby bardziej troszeczkę przystosowuje się do takiego dynamicznego poruszania się. Gdy biegamy sobie, zobaczcie też, że jakby kamera troszeczkę się buja, to najlepiej można zobaczyć w momencie, gdy sobie wyłączymy interfejs. Zobaczcie, że jakby tak troszeczkę sobie biega na boki ta kamerka. No i teraz, uwaga, w momencie, gdy będziemy się bić, jest to całkiem ciekawa opcja, która sprawia, że walka wygląda dosłownie troszeczkę jak w Wiedźminie 3. Jeżeli ktoś nie widział walki w Wiedźminie 3, bardzo wam polecam zagrać w gierkę albo chociaż sprawdzić. W momencie, gdy będziemy sobie biec i klikniemy na moba, no to automatycznie kamera przystosowuje się, czy też fokusuje się na tym danym mobie, więc zobaczcie, że w momencie, gdy sobie kogoś targetujemy, no to ta kamera fokusuje się na tym mobie i w tym momencie, gdy będziemy sobie biegać dookoła niego, to zobaczcie, że obraz będzie jakby skupiał się na naszym przeciwniku, którego mamy zaznaczonego. Wygląda to naprawdę fajnie, mówię, to nie mam tutaj żadnych, niczym to nie robię, po prostu jest włączona ta komenda, najprawdopodobniej to będzie po prostu w panelku kliknięcie włączenia tej opcji, natomiast w momencie, gdy sobie zawalczymy, możecie zobaczyć, że wygląda naprawdę świetnie. Ta kamera się fokusuje i rzeczywiście Każdy ten ruch jest odwzorowany w momencie, gdy bijemy. Jakby ten punkt naszej kamery zawieszony jest gdzieś na naszej postaci, więc każdy ruch naszej postaci na lewo i prawo sprawia, że zobaczcie, po prostu ta kamerka sobie lata za naszą postacią, wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. Zdecydowanie na Demon Hunterze wygląda to super. Możemy też sobie tutaj na przykład zestunować naszego przeciwnika i sobie odbiec kawałek i możemy zobaczyć, że ta kamerka dalej się na nim fokusuje. Wygląda to naprawdę fajnie. W momencie, gdy sobie podskoczymy, to też tutaj pokazują się te wszystkie animacje i tak dalej. No super, super sprawa. Powiem wam, że jestem zdziwiony, jak ta opcja może pozytywnie się rozwinąć. Oczywiście, nie każdy lubi takie systemy, nie każdemu może się coś takiego spodobać. Natomiast jak na razie zainteresował mnie ten właśnie pomysł takiego fokusowania się na tym mobie i rzeczywiście nadaje to takiego klimatu, gdzie rzeczywiście skupiamy się na tym przeciwniku i ta kamera rzeczywiście odwzorowuje ten pojedynek między nami a tym przeciwnikiem, którego sobie jakby obraliśmy za cel. Tak to wygląda na Demon Hunterze. W momencie, gdy sobie wyłączę, mam drugą taką opcję, proszę bardzo, wyłączam sobie. Mogę sobie oczywiście bić, no i w momencie, gdy włączę tą opcję, to zobaczcie, że znowu tutaj to wszystko się fokusuje w ten sposób, jak wam pokazałem wcześniej. Zobaczymy sobie jeszcze, jak to wygląda na innych postaciach. Myślę, że Demon Hunter tu wygląda najciekawiej, gdyż jest to bardzo dynamiczna postać. Jest tutaj dużo podskoków, skoków, jakichś tam, wiecie, odskoków do tyłu i tak dalej, więc wygląda to naprawdę super. Mamy tutaj też przede wszystkim ten Blade Dance, który po prostu sprawia, że teleportujemy się z każdej strony na przeciwnika, to też pokazuje, jak ta kamera zaczyna pracować. No ale przejdźmy sobie na przykład na Survival Huntera w becie Legionu, zobaczymy, jak walka wygląda właśnie dla nich. Co jest ciekawe, to to, że biegając sobie na przykład po takim Dalaranie, w momencie gdy włączymy sobie tą opcję, gdy klikniemy na danego NPC-a, no to oczywiście ta kamera też sfokusuje się na tym NPC-u czy na jakimś graczu, więc to nie jest tylko tak, że to się dzieje na mobach, które możemy bić, również to się dzieje w przypadku właśnie różnych innych mobów, więc możemy zobaczyć sobie, przełączać te targety i sprawdzać, kto jak biega i tak dalej, więc całkiem też fajnie to wygląda. No dobra, no to teraz znajdujemy się na naszym Hunterze, jesteśmy w Val'sharah, czyli zaraz obok krainy Azuna, w której byliśmy wcześniej. Zresztą tutaj jest takie pogranicze akurat. No i teraz pokażę wam, jak będzie ta akcja kamery wyglądać z perspektywy takiego Huntera. No i jak widzicie, jesteśmy na przykład teraz na krasnoludzie i ten krasnolud troszeczkę bardziej tak hopsa, dlatego ta kamera nieco bardziej tutaj sobie skacze. Więc zawalczmy tutaj z takim mobem. Więc moja jakby ocena tutaj tego jest taka. Ta opcja wygląda fajnie. Czy to sprawi, że World of Warcraft będzie bardziej dynamiczny? No nie wiem, nie wiem, jakby kamera rzeczywiście troszeczkę sprawia tutaj takie wrażenie, takiego, że to wszystko się szybciej dzieje, jest jakby, wiecie, widzimy tego naszego przeciwnika, jakby nadaje nieco więcej, nie wiem, powagi sytuacji, czy też, wiecie, walczymy z tym przeciwnikiem, ta kamera w ten sposób indykuje, czy te, indykuje, Boże, to jest złe słowo, wskazuje nam, że ten, nie ma w ogóle takiego słowa w Polsce, mówię, że wskazuje, z kim walczymy, więc jest to spoko. Wydaje mi się jednak, że powinno zostać tu nieco dopracowane, gdyż w momencie, gdy sobie biegamy, od czasu do czasu możemy sobie zobaczyć, jak klikniemy tab, to nam przełącza po prostu między tymi targetami. Często jak będziemy biec sobie i będziemy chcieli na kogoś kliknąć, to w momencie, gdy coś nas zaatakuje i pojawi się nam target właśnie tego danego moba, to ta kamera zacznie latać po prostu po całym ekranie, więc trzeba byłoby to oczywiście dopracować. Natomiast tak jak już mówiłem, nie jest to obowiązkowa opcja na 100%, powiedziałbym nawet milion procent, jeżeli w ogóle to trafi do gry, bo jeszcze nie ma tutaj jakby oficjalnie jakby włączonej tej opcji. Ktoś po prostu w plikach gry coś takiego odnalazł. No to powiem wam, że będzie to w pełni opcjonalne, będziemy mogli sobie to włączyć, będziemy mogli sobie to wyłączyć, natomiast dopracować to będzie można w jakiś fajny sposób i będzie to naprawdę całkiem spoko opcja. Nie wiem, mnie się na razie podoba, powiem wam, że zobaczymy, jak to będzie. Tyle chciałem wam po prostu pokazać. Napiszcie mi oczywiście w komentarzach, co sądzicie o tej opcji, czy byście coś takiego używali, czy może by trzeba było coś jeszcze dla was poprawić. Oczywiście ankieta znajduje się w prawym górnym rogu, czy ta opcja wam się podoba. Ocencie film, jeżeli wam się podoba, łapki w górę, jeżeli nie, łapki w dół. Subskrybujcie kanał, gdzieś tutaj będzie tu i pewnie gdzieś tu na dole. I na dodatek jeszcze wpadajcie w prawym górnym rogu, nie dość, że ankiety będą, to jeszcze nowe filmy, więc trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa, cześć!